Witam Cię, Michale.
Dzień dobry, Pani Aniu.
Orientuj się. To jest kamyczek na szczęście.
Dziękuję bardzo.
Wiesz, jak się cieszę, że się zgodziłeś na tę rozmowę, bo to jest jakaś ogromna radość, jak się patrzy na człowieka, który w pewnym sensie dostał nowe życie, nie?
Tak.
Co ty dostałeś, powiedz mi?
Dostałem drugie płuca. Minął roczek.
Mhm.
W zeszłym roku o tym samym czasie miałem ten przeszczep, który uratował mi życie.
Jak ci się oddycha?
Pełną piersią.
Urodziłeś się zdrowy?
Urodziłem się zdrowy. Nie byłem takich większych problemów, tam jakieś tam małe przejściowe problemy, ale to...
Ty miałeś atopowe zapalenie skóry, tak?
Tak, miałem problemy tylko ze skórą, ponieważ jak się urodziłem, to miałem... Była to skaza białkowa, która się gdzieś tam przerodziła w jakiś sposób właśnie w to atopowe zapalenie skóry. No i to jest do dzisiejszego dnia, tam pozostałość taka niewielka jednak została z tego atopowego zapalenia skóry. Przed przeszczepem nie wyglądało to tak fajnie jak teraz. Teraz jest prawie że dobrze z tą skórą.
A ty masz rodzeństwo?
Tak, mam dwie siostry. Dwie są młodsze ode mnie. Jedna ma na imię Agnieszka, druga Basia. Chronologicznie ta starsza ma Agnieszka, młodsza ma Basia.
A ty w środeczku jesteś.
Nie, ja jestem najstarszy.
Najstarszy?
Najstarszy.
Guru, brat guru.
Chyba tak nie odczuwają tego.
<laughs> No i co? I byłeś sobie takim zwyczajnym, zdrowym chłopakiem, tak? Chodziłeś do szkoły.
Tak. Chodziłem do szkoły, chodziłem na WF, nie było problemu.
Uprawiałeś sporty jakieś?
No, graliśmy w piłkę. Były czasy, że były to całe dnie, kiedy tylko po szkole zaraz z chłopakami żeśmy śmigali na boisko. Grali aż do samego wieczora, aż do momentu, kiedy nic nie było widać.
Mhm.
Wracali do domu weseli, ponieważ no, spędzaliśmy zawsze miło czas, grając w piłkę.
No i co się nagle stało? Kiedy to było?
Przyszedł rok 2002, koniec 2002 roku, kiedy zacząłem przeszkadzać taka prosta czynność jak chodzenie po schodach.
Co się stało?
Zacząłem się męczyć.
Aha.
Tak sobie pomyślałem, ja jako młody chłopak mając 25 lat, męczę się chodząc po schodach. Takie trochę dziwne.
A byłeś od razu u lekarza?
Poszedłem od jednego do lekarza, najpierw pierwszy kontakt, lekarz pierwszego kontaktu, później skierowanie do specjalisty, bo ponieważ zaczęło mnie zastanawiać, dlaczego mam sine palce, paznokcie u rąk, u stóp.
Mhm.
Zawsze takie trochę posiniaczone końcówki uszu, nosek.
No i poszedłem do jednego ze specjalistów, który się nazywa kardiolog, żeby i ta pani mi tam skierowała do szpitala, żeby wykluczyć tą, znaczy żeby w ogóle sprawdzić, od czego jest ta sinicza wada, w jakiś tam sposób wpływająca właśnie na te zabarwienie skóry.
Mhm.
No i okazało się, że mam dziurkę między przedsionkami.
A zrobili ci jakie badania?
Zrobili mi cewnikowanie serca.
To jak to się robi?
To się robi podobnie jak koronarografia, czyli wchodzimy przez pachwinę, przez naczynia krwionośne do serduszka, mierzą ciśnienie, tam sprawdzają wygląd tego serduszka i okazało się, że jest dziurka.
Mhm.
Jest to wada wrodzona, znaczy była to wada wrodzona, ponieważ ludzie niektórzy rodzą się właśnie z taką wadą.
I też się krew miesza, tak? Ta czysta.
To się miesza krew, dokładnie, ta, która jest natleniona z tą nienatlenioną i w efekcie tego powstają właśnie odbarwienia na palcach.
Ale czy to zmęczenie, które odczuwałeś, to też mogło być tym spowodowane, czy nie?
Później się przekonałem, że nie, ponieważ od kardiologa trafiłem do specjalisty, który nazywa się pulmonolog i okazało się, że oprócz serduszka mam jeszcze chore płuca.
A co to za choroba była?
Po takim dłuższym rozpoznaniu dowiedziałem się, że jest to przewlekła obturacyjna choroba płuc.
Na czym to polega?
To jest taka dosyć skomplikowana. Ona ma zawiera w sobie różne czynniki, różne objawy. U mnie się to spotęgowało na rozedmie.
Aha.
Nigdy nie paliłem papierosów, ponieważ rozedmę mają głównie palacze. Ja nigdy nie paliłem papierosów, nawet nie próbowałem, a jednak u mnie się wytworzyło to.
Mhm.
Ale wytworzyło się z tego względu, że brakowało mi takiego enzymu, który nazywa się alfa-1 antytrypsyny.
Mhm.
I on jest odpowiedzialny za, jeżeli jest go w normie, to jest odpowiedzialny właśnie za prawidłową za prawidłowe funkcjonowanie płuc, żeby chroni po prostu te płuca przed czynnikami jakimiś niekorzystnymi.
Mhm.
U mnie tego brakowało.
Czyli pyły, dymy.
Tak, pyły, zapylenia, jakieś dymy, takie substancje, które szkodzą, dymy takie unoszące się z komina, jak ktoś tam pali, powiedzmy gumę czy plastik.
Mhm. Ty wtedy byłeś studentem?
Tak, ja wtedy studiowałem.
Co studiowałeś?
Studiowałem elektrykę na Wydziale Elektrycznym w Gliwicach na Politechnice Śląskiej.
Mhm. I ty coś mi powiedziałeś takiego, że wydolność twoich płuc to była tylko 20%, tak?
Tak, przyszedł taki czas dosyć szybko po tym, od momentu rozpoznania, że te moje płucka były tylko zdolne pracować w 20%.
To jak twoje życie wyglądało?
No było ciężko. Było ciężko.
To chyba ze wszystkiego musiałeś zrezygnować, nie?
Taka totalna izolacja od wszystkiego, od wypadów ze znajomymi, gdzieś tam zabawa w jakichś klubach, dyskoteki w ogóle odpadały, nawet takie spokojne spotkania gdzieś w gronie właśnie przyjaciół. Musiałem z tego zrezygnować.
To siedziałeś w domu?
Siedziałem w domu i czekałem właśnie do tego specjalisty pulmonologa.
Mhm.
Jedna z pani doktorek powiedziała mi, że jest taka możliwość i że ona by widziała właśnie u mnie możliwość
Powiedziała ci też, czym grozi życie w takim stanie.
chciałem przeszczepu,
Ale przecież ci powiedzieli, że jeżeli nie zrobisz przeszczepu, to będziesz miał niedotlenienie.
do którego doszło w późniejszym czasie.
Wtedy się jeszcze w miarę dobrze czułeś, nie zgadzałeś się na przeszczep i tak sobie.
Jeszcze w miarę się dobrze czułem. Widziałem osoby, które były w stanie takim naprawdę krytycznym. I ja w porównaniu z nimi no, wypadałem dobrze i zrezygnowałem.
I tak, studiowałeś dalej, tak?
Studiowałem tak, skończyłem wieczorowo.
Zaocznie? Wieczorem pracowałeś?
Pracowałem i studiowałem.
A gdzie pracowałeś?
Pracowałem w takiej prywatnej firmie jako elektryk, elektromonter dokładnie.
Mhm.
Tam u nas w Gliwicach.
No tak, ale przecież przepraszam bardzo, jak byłeś elektromonterem, to ta praca się łączy właśnie z pyłem, z tynkiem, z gipsem.
No zdarzały się takie sytuacje, że trzeba było właśnie w takim zapyleniu spędzić czas.
Przecież wiedziałeś, że ci nie wolno.
No ale mimo tego trzeba było z czegoś żyć.
Mhm. No dobrze, potem przyszedł rok 2005. Co się stało?
No w 2005 roku to był taki przełomowy czas, to był taki przełomowy okres w moim życiu, kiedy trafiłem pod respirator ze względu na infekcję, którą dostałem.
Grypę miałeś, tak?
Miałem grypę, tak. Zatrułem się dodatkowo jeszcze antybiotykiem. Trafiłem właśnie pod respirator w celu szybszego wyleczenia, wyjścia z tej infekcji. Po tym czasie zacząłem właśnie myśleć o po prostu taka myśl mi przychodziła do głowy, że nie podjąć się, nie poddać się przeszczepu.
Ale czemu?
No bo wiedziałem, że jest coraz gorzej.
No ale jak jest ze mną źle, to ja szukam nadziei gdzieś, wyjścia. A ty tak się poddawałeś?
A ja się tak poddawałem, byłem taki bierny.
Myślałeś o śmierci?
Też.
I co? I tak całkowita bezwolność?
Dokładnie. Dokładnie tak.
Czyli co, myślałeś sobie, że będzie, co ma być?
Będzie, co ma być. Będzie.